Dariusz, powiedz ty mi.
Zgubił się.
Gdzie się zgubił?
Zgubił się Dariusz.
A, a czemu?
No bo poszedł do lasu i się zgubił chłopak.
A to...
Dziki go wpierdolił.
Ale ty wyzywasz o Dariuszu tak brzydko?
Ale nie, mówię, że go wpieprzyły, tak? Zjadły go dziki w lesie, bo poszedł do lasu i się...
Powiedziałeś, że pierdoliły, powiedziałeś, że wpierdoliły bardzo brzydko.
Nie, nie powiedziałam tak.
A co ty tu na O L X-ie robisz?
No, ale i się e, sprzedaję duszę diabłowi, tylko szukam diabła.
A i za ile?
E, właśnie zastanawiam się, czy sprzedać za, e, za dobrobyt, czy za luksusy.
No a co byś wolała?
Luksusy.
Luksusy, no to ja znam takiego diabła. Noras się nazywa, kojarzysz?
No, to właśnie jego szukam i nie mogę go znaleźć.
No, on ci takie luksusy da, jen. Codziennie do McDonalda cię zaprosi.
Oh my god.
A ile, ile ty masz lat?
E, osiemnaście.
Kłamiesz?
Tyle.
Nie kłamiesz, jeszcze nie masz osiemnastu.
No prawie.
No a widzisz, jak ja wiem, kiedy ktoś kłamie. Ja wyczy-, wyczytuję po mimice.
No, cztery, cztery miesiące i tydzień, ja to już liczę.
No tak, ale ja po, po najmniejszej drasce mimice twarzy. O, lubisz jeść, kurwa, z Norasem to ty się dojadasz tak, że o jedy.
Człowieku, kurczak, kurczak i ryż to jest miłość.
Ja... No, on by, on by cię od razu pokochał. Tylko by wjebał.
Każdy mnie, może kto by mnie nie pokochał, stary.
No, ja na pewno cię bym nie pokochał.
Dzięki.
No.
Miło mi. Mm.
A ty mówisz z pełną buzią, to się tak dogadasz z Norasem, on też tak lubi tak żreć i gadać, no.
On, on lubi takie swojskie baby, takie kurwa bez klasy.
No, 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 ty taka jesteś, nie? Bez klasy. Tak kurwa, się tam...
Kurwa, kurwa, przygłup, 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 kurwa, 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 przygłup, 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 kurwa.
Radzisław, a ten, yy, Radzisław, kolega Norasa pyta, czy ty lubisz pizzę hawajską.
Radzisław. jedenaście złotych. Lubisz pizzę hawajską?
Nie, tego się, ja, ja tego nie umiem przełknąć.
Nie lubisz pizzy hawajskiej?
Nie, nie da się lubić.
Ja pierdzielę. A Radzisław, oglądasz czasem MotoGP?
Nie.
No to sobie obejrzyj czasem, bo ja tu oglądam czasem z boku sobie MotoGP. Sympatyczny Robert jest na pięćdziesiątym piątym okrążeniu, Cristo Klinio na pięćdziesiątym okrążeniu na drugim miejscu, a Radzisław teraz wskoczył na dwudzieste szóste okrążenie, jest w top trzy.
W top trzy, ale na dwudziestym szóstym miejscu, kurde.
Nie na, jak na dwudziestym szóstym miejscu, ale ty naprawdę jesteś taka, <laughs> że do Norasa pasujesz tak.
Nie.
Ja mówię dwudzieste szóste okrążenie, a trzecie miejsce.
A, to przepraszam, źle usłyszałam. Usłyszałam miejsca, przepraszam.
Ale wy tam się dogadacie? Naprawdę wy sobie tak ułożycie się w tym chlebie.
Nie, ja, ja czuję, że to będzie mój człowiek, to on mnie na pewno zrozumie.
No. Norma. A jak ty masz na imię?
E, Andzia.
Andzia, ja, Andzia i Noras. Jak to brzmi, tak ojeny, tak grubo, nie?
To, to będzie miłość na całe życie.
No, tak jakbyście w tym, w tym, w tym, w tym. On ma taką fajną stajenkę tam u siebie w Białej Podlaskiej. Skąd ty jesteś?
O, ale to za ko- ale ja chcę robić za ten, ja chcę robić za, e, za,
Świnkę. Ty będziesz świnką jego. On będzie cię dokarmiał.
tak,
No.
z chlewka będę, zbije mi te, zbije mi e, chleb, chlebek, co nie?
<laughs> On, ty chyba naprawdę się nadajesz do niego. Ty na, na, nawet ten. No, on za dużo nie będzie musiał się chełbić przy tobie tam, żeby...
Dobra, teraz na poważnie. <laughs> Podaj linka.
Do czego?
A do czego?
Linka do O L X-a?
No.
To wystarczy Don Kasjo sobie wpiszesz.
Dobra, będę pamiętała na pewno o tym, żeby to wpisać.
I będzie. I będzie.
Dobra, bo, bo tak na poważnie, skąd jesteś i ile masz ty lat, bo ja ci już powiedziałam.
Ja z Warszawy i mam osiemnaście.
Kłamiesz.
Czemu kłamię? Mam co roku osiemnaście. osiemnaście do ociapki.
Aha, ojeju. To grubo.
A to teraz... Czyli wcześniej nie byłaś poważna, tak, Andzia?
Jaka nie byłam? Bo nie dosłyszałam.
Nie, niepoważna, tak?
Być może, ale jednakże. <laughs>
<laughs> Andzia, co ty gadasz?
To, to jest zbyt piękne, żeby było prawdziwe.
Ja pie-, ja pierdzielę, Andzia. A ten, ten, ten... Y, tą koszulkę to masz z kolekcji Bamber?
Oj, to nie wiem, nie wiem. Znalazłam ją w koszu.
Nie znasz?
Znalazłam ją i sobie wzięłam, wiesz.
A, no, czyli z kolekcji, czyli z kolekcji Bamber, no.
No niestety, ja
O, moja dziewczyna, jest Noras! I Radzisław wysuwa się na pierwsze miejsce w MotoGP!
Radzisław. trzydzieści złotych.
Uuu.
Umie gotować rosół?
Umiesz gotować rosół?
Jak tak, to Noras pokocha.
umiem.
Umie. Noras, pokochasz ją. Andzie, załatwiłem ci, bo Noras jest załamany. Ostatnio go Martyna Biernut, Biernut albo Biernut yy, zostawiła. On pojechał BlaBlaCarem specjalnie do niej, a ona mu drzwi nawet nie otworzyła. A on kupił dla niej zestaw duży z zabawką z McDonalda, a ona go nie wpuściła. I Radzisław na pierwszym miejscu w MotoGP, pięćdziesiąte szóste okrążenie. Czujesz to? Ja pierdzielę.
Czuję to, człowieku, jakbym ja tego nie czuła, to, to bym tu nie była.
Dobra. Umiesz gotować rosół?
Tak.
Ale w takim dużym ga- garku?
No tak, umiem ugotować nawet na sto osób, tak?
No tam będzie... No nie na sto osób, na sto osób to dla Norasa wystarczy akurat. Tyle. Noras wpierdala za sto osób. No. On ma dietę piętnaście...
Je, je, jedną dziurką się wlewa, a drugą od razu wylewa.
Nie, mu się nic nie wylewa właśnie, kurwa. Od kilku lat mu się nic nie ulewa. Tylko wlewa i wlewa.
E, to duży chłopak był pany.
No duży.
E, jak się nie ulewa, to jest dobrze.
No ty go nawet jeszcze nie widziałaś sylwetki pewnie jego. Bo kojarzysz go, nie?
Dawaj.
Tu z O L X-a.
Jasne, że tak, to pokazuj mi go, na pewno go skojarzę.
No pa, jaką ma sylwetę, kurwa jebany.
Stary, jaki on jest boski. Ty, to jest mój ideał na męża. Znalazłeś mi chłopaka idealnego.
No. No normalnie. Weź się, podaj swojego Instagrama, ja zobaczę, czy ty fotki mocno przerabiasz.
A jak dużo osób go zobaczy? Zapytam tak na wstępie.
tysiąc pięćset gdzieś.
Dobra.
Dobra, to tam.
To ja tam się będę martwiła, ludzie. Nie pierwszy raz, nie ostatni. Podasz tego, podasz...
Bo, Bonaculo, Bonaculo plus Noras, jak to kurwa pasuje.
Yy... Jezu, to, to jest najlepsza nazwa, jaką w życiu mogłam wymyśleć.
Ja. Bonaculo, jak, jak ten, potem sobie zmień na Bonaculo chlewek X X L.
Nie no, trzy iks el. Jedno to jest za mało.
Bona podłoga culo.
Nagle wchodzisz i widzisz takie wow.
Ale ty przerabiasz fotki. Ja.
Ja nie. Po prostu tak wyglądam na co dzień.
No.
Teraz jest godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści sześć i wyglądam tak.
No to, tak?
To jestem ja.
No to kurwa normalnie przerabiasz.
Nie.
No przerabiasz, bo przy, tu na fotkach nawet ładnie wyglądasz.
Ja, ja... A może po prostu nie chcę dzisiaj ładnie wyglądać?
<laughs> No, no właśnie, ale to przeważnie mm, czasem dziewczyny fajnie wyglądają zawsze.
W ogóle ja grzywkę... Słuchaj, stary, słuchaj, co ja zrobiłam. Ja sobie grzywkę wczo- przedwczoraj ścięłam w nocy. Z nudów.
Ale ja jestem tylko kilka miesięcy starszy od ciebie, a ty do mnie stary, ale ty jesteś okropna. Do Norasa pasuje?
Ej, to jest taki szacunek do starszego, ej.
No na pewno.
No tak.
Ale przerabiasz fotki ty. No tutaj. Tutaj to, to bym usunął tą fotkę, nie? Bo na tej fotce to nawet gorzej wyglądasz od siebie teraz, nie? A myślałem, że takiej fotki nie zrobię.
Na tej, na tej wyglądałam, jakbym chciała umrzeć, ale makijaż mi ładniej wyszedł.
O, a tu kurwa jest dla Norasa lepsza, ta twoja koleżanka. Jak ona ma? Ksa knapa X X L se niech dopisze, kurwa. Nie?
Ja nie będę obrażała koleżanek na live, człowieku. Szanujmy się.
Ale ja jej nie obrażam, tylko mówię po imieniu.
W imieniu. E tam.
No. Tu szczupła nawet wyglądasz.
No, mm, wiesz, tak ci powiem, że jestem szczupła.
Ile masz wzrostu?
sto sześćdziesiąt trzy centymetry wzrostu.
Noras. Trzy złote.
Noras.
Zapytaj, czy będę mógł nasrać jej na klatę.
Zapytaj, czy będę mógł nasrać jej na klatę. Noras, naprawdę, Noras napisał.
Nie, nie, ja, ja, ja taki fetysz nie mam.
O, ona nie ma takich fetyszy debilu jak ty. Ale na przykład tak, że do pożygu to lubisz jeść chyba, co? Bo on to uwielbia. On uwielbia tak jeść, jeść, całować się i żygać na siebie naraz.
Jak jeść? Ej, to zajebiste ludzie mają fetysze, ja takich na szczęście nie mam. Ja w ogóle...
Nie ma? No ale to jak wy się dogadacie? I przecież jesz teraz i no na przykład zobacz, on by tak jak ja. <laughs> Ty jesz i on ci tak hafta na twarz. No mów.
To jest takie nierealne, ej, to ja też patrz siebie i stanęła obok człowieku.
No jak, jakbyś go pokochała.
Co, ja...
Nie no, jak, jakbyś go pokochała.
Widziałeś gdziekolwiek coś takiego, czy nie? Ale widziałeś coś takiego gdziekolwiek w tym stylu, czy nie?
No, no raz mi pokazywał filmiki z, ze swoimi byłymi. Jedli, ratak jedli, <laughs> niby jedli po to, żeby się pożygać na siebie, a się posrali jeszcze.
Korytka!
Ja pierdolę. Tak jedli, że się nie, nie dość, że zżygali na siebie, to się posrali jeszcze.
Stary! Niech ten Noras do mnie pisze, ja, ja muszę go poznać.
Dobry, nie? Super, nie? Lubisz takie, nie? Fetysze.
Jasne, że tak.
Ej, a ile masz wzrostu?
No, mówiłam ci.
Ile?
sto sześćdziesiąt trzy.
Turbo, turbo, przygłup, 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 turbo, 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 przygłup, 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 turbo.
Poczekaj.
Piekuś.
Ile?
dwadzieścia pięć złotych.
sto sześćdziesiąt trzy.
Siema Kasjo, pozdrów Kacpra, Oliwiera i Kubę i jak możesz zaśpiewać turbo piosenkę, haha, pozdrawiam
A, to poczekaj.
A kto co?
czat.
Kacper, Oliwiera i Kubę pozdrawiam od Pięknisia i od całej bandy Turbo Przygłupów i dla was pioseneczka. Turbo, turbo, przygłup, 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 turbo i pięknik, Piekuś, Piekuś. Piekuś chyba się włącza do wyścigu MotoGP, jest na czwartym miejscu na dwudziestym piątym okrążeniu, proszę państwa, wyścig MotoGP się nam rozkręca, a za niedługo koniec, za dwadzieścia minut koniec wyścigu MotoGP. Metr sześćdziesiąt trzy, tak? Waga? Jaka?
Ja e, w tej chwili pięćdziesiąt dwa, ale lecę do sześćdziesięciu.
O kurwa. To minimalne, to musisz zjeść w chuj. Tak, żeby zżygać na niego. <laughs> On codziennie przed snem Noras lubi tak, jak mu się ktoś zżyga na łeb.
<laughs> A on tak lubi. Ej, to, to, to będę miała zapisane w tym, że jak będę brała z nim ślub, to będę to miała zapisane w tym yy, w piśmie.
No, no to na, na ślubie, na ślubie to trzy razy będziesz.
Umowa, umowa, umowa zlecenie czy umowa o dzieło?
Na ślubie, na ślubie to trzy razy masz się zżygać na niego. W kościele.
Człowieku, ale to będzie umowa o dzieło, czy um- umowa zlecenie?
To będziesz miała bez umowy, kurwa, na fakturę dostaniesz.
Eee, ludzie, na fakturę to jeszcze lepiej.
Normalnie. Normalnie będziesz, bo on, bo on nie uśnie, jak się nie zżygasz na niego. Przed snem. Naprawdę, on był u mnie, raz zasnął, nie? A, pokażę ci, jak był u mnie, jak zasnął.
Dobra.
To zobacz. Mój kolega mu się zżygał na te usta.
Ej, a podasz mi e, linka do live'a?
A.
Noras. trzy złote. To ona może nasrać mi na brzuszek.
Ale tu linków nie da rady w ten.
A Boże, to daj mi na...
To ona, to ona może nasrać mi na brzuszek. Noras napisał.
Spoko, tutaj ktoś się mnie pyta o Norasa. Piszą do mnie w ogóle.
Poczekaj, co, co ja miałem ci ten?
Co?
A, miałem ci pokazać jak ten. Ziomek się zżygał na niego.
Jak no?
Pa.
Czekaj, bo muszę odpisywać jeszcze ludziom, Boże.
Pa, on to przygłup, nie? Te żygi zjadł. I pa, jakie ma usta. Pa. Od żygów. On zżyga w nocy. Jak będziesz z nim spała, musisz uważać.
Ej, to on ma, ej, to on ma chyba jakieś takie zaburzenie z odżywiania, że on żyga bez powodu. To nie jest...
Nie, on nie ma zaburzenia. On wpierdala tyle, on wpierdala tyle, żeby się zżygać w nocy na swoją kobietę.
Trzeba leczyć.
Bo go to kręci.
Widać, wi- to widać, ale wiesz, więcej ciałka do kochania.
Normalnie i on potem jak taka leżysz z rana obrzygana, to uprawiacie miłość.
Miłość.
Ty uprawiałaś już kiedyś miłość?
A ja niestety nie, ja, ja jestem za młoda na takie rzeczy.
No to z Norasem dobrze!
Takie rzeczy tylko, takie rzeczy tylko po ślubie.
No, Noras lubi takie, no. Noras uwielbia takie. Nie, tak, nie za ładna, gruba, niezbyt inteligentna i lubi żyganie.
A
Andzia, no idealnie do niego pasujesz.
no idealnie, człowieku, daj mi namiary, daj mu moje namiary, wiesz, dogadam się.
Idealnie. Normalnie do chlewu takiego. No ja ci napiszę na jego nazwę. N O R A S X X L. To jest jego Instagram. To.
Wow, normalnie go znajdę, zaobserwuję, napiszę do niego.
No normalnie pisz do niego, on na pewno już cię tam obserwuje. Bonaculo. Nie?
Jezu, czekaj, bo...
Ale wy w ogóle sobie zmieni, zmieńcie na wspólne nazwy jakoś. Żygi X X L.
Ale wiesz, ja nie zmienię, bo Naculo to jest, to jest tak, tak, to jest bardzo do mnie przywarte. Tu, no, ludzie mnie po, w sumie po okolicach znają z tej nazwy.
Na pewno.
Słyszysz Bonaculo i wiesz, chodzi o, o małą Andzię.
T Z E R W I O L. trzy złote. Zapytaj, czy da radę ugotować bigos dla całej bandy tarbu kolegi i dawaj piosenę.
Turbo. No, a tu pytają, Czerwiol pyta, czy byś dała radę bigos yy, ugotować dla niego i dla jego kolegów z bandy Turbo Przygłupów.
Spoko, e, wyślę im pocztą, ewentualnie gołębiem albo sarną.
Gołębią, kurwa, żeby taki garnek, tak?
Turbo, turbo, przygłup, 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 turbo.
A Don Pyton. I się włącza do wyścigu na czwarte miejsce na dwudzieste szóste okrążenie.
Turbo, turbo, przygłup, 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 turbo.
Don Pyton. dwadzieścia sześć złotych. Pozdro Andzia, gadaliśmy kilka dni temu. Dołączam się do Motop.
Pozdro Andzia, gadaliśmy kilka dni temu, dołączam się do MotoGP. Don Pyton.
Jezu, gada, Boże, ja tu od, od, w ogóle od tygodnia tu siedzę z nudów. Nie?
Kojarzysz go? I Don Pyton dołącza się do wyścigu, a
Nie wiem,
Noras.
wyścig MotoGP kończy się za szesnaście minut.
trzy złote. Narzygam ci na psiocze i będziesz mieć radość.
było ich tak wielu już tutaj.
No raz narzygam ci na psiochę i będziesz miać radochę, napisał.
Będę miała, na pewno. Jezu, ja, ja nie mogę się tego doczekać. Stary, ja, ja, ja to sobie śniłam.
Noras, Noras już się ten, Noras już się oblizuje. No. A zobacz.
O, to dobrze.
A jeszcze tu mam Norasa gdzieś. Poczekaj, ja ci pokażę. Czekaj, gdzie on jest, kurwa, grubas. Patrz. To jest, nie? Tu jest trzy i pół tysiąca kalorii, a on to na jeden posiłek. Pa, taką <laughs> torbę ma.
Zajebiste to.
To ma sześć posiłków. I to <laughs> na jeden, na jeden posiłek przed, kurwa, wejściem do Maka on wpierdala to i idzie do McDonalda po trzy mak zestawy.
Jaka... Ej, słuchaj, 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 słuchaj. To jest tak, że on ma pięć, on wiesz, on ma dietę, ale żeby się najeść, musi mieć pięć diet, tak?
Naprawdę. No on ma takich pięć, no, a patrz, tutaj jak chce się napić, bo się zmęczył, to kurwa. Zobacz. Pa. Ale on jest kochany, zobacz jaką mordeczkę ma kochaną, nie? <laughs>
Jeju, to jest, to jest takie duże dziecko.
Nie jest duże dziecko, on ci pokaże jakie on jest dziecko, no. Normalnie. Normalnie on będzie ci żygał codziennie na ten, na coś.
A ty co będziesz robił w tym czasie?
Ja będę z ten, ze swoją żoną.
Streamował.
Ja będę ze swoją żoną.
I prawidłowo.
Mam żonę, dwójkę dzieci, dziewczyno. Ja jestem y, normalnie ogarnięty chłop, tylko wiesz, no Noras to jest y, z tego. Z, tak przypadkowo, kurwa, nie, się przylepił. Na Dzień Dziecka się odezwał, że szuka ojca. No i mówię, dobra, chuj to.
Ja tylko właśnie najebała.
Stasiu! Yy, no, żona.
A, taka żona. A, rozumiem, rozumiem. Oh my god, w ogóle, to nie wiem.
Co, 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 co taka żona?
Co?
Co taka żona?
Spoko w sumie, mega, me, mega szanuję za takie podejście, zdrowe podejście do świata.
Ej. Ej, ale czemu ty popijasz to takim czymś?
Co?
Normalnie weź najpierw łyżkę jedzenia i popij to.
A ja nie mam łyżki. Jem widelcem wszystko.
Widelcem, ale ty kurwa do Norasa to idealnie pasujesz, no. Normalnie.
Do niego tak, no kurczę, mówię ci, od początku mi to mówisz, będę do niego pasowała i się nie mylisz, stary, ty, ty wiesz, o co chodzi.
Ale, ale widzę ten twój uśmiech, jak on ci się pierwszy raz zżyga tak na twarz.
Ja te, ja, wiesz co, ja już czuję normalnie w żołądku, aż mi się ciepło robi na tą myśl.
No, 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 ja widzę. I tak ty będziesz się jeszcze wygrzebywać pewnie te żygi z nosa, nie?
A on będzie w tym czasie, wiesz, gdzieś mnie tutaj głaskał po główce.
No. No na pewno tak ci <laughs> przypierdoli, tak. A ty obżygańcu, ty. No on tak lubi.
Jezu, w ogóle powiem ci, że, <clears throat> że bardzo musi być fajny facet. W ogóle sprawdziłam go. Też prowadzi w tej chwili live'a nawet.
Tak? Gdzie?
Nie wiem.
Na Instagramie czy na YouTubie? I do końca wyścigu MotoGP trzynaście minut, Radzisław na pierwszym miejscu, bang, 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 sympatyczny Robert na drugim, pięćdziesiąte piąte okrążenie, Krzysztof Klinio na pięćdziesiątym okrążeniu, top trzy zamyka Don Pyton, mówi, że się włącza i kojarzy Andzie na dwudziestym szóstym okrążeniu i Piekuś na dwudziestym piątym okrążeniu, piąte miejsce, a MotoGP ostatnie dwanaście minut trwa i Noras mówi, że zaraz Andzi żyga na łeb.
Na YouTubie.
<laughs> Bang. A
Dobra, w ogóle znalazłam cię w końcu, fajnie. Poglądam sobie, poglądam sobie twojego live'a.
gdzie? Ale to jak będziesz oglądać, jak ze mną gadasz?
No, ale będę patrzyła sobie, co kto pisze, to jest ciekawe. Zawsze mnie ciekawe, kto co pisze w komentarzach.
O, to patrz, tam no, Noras, Noras jest na niebiesko. Widzisz go?
Jasne.
No to to jest ten twój przyszły mo- mąż, Noras.
Tak, no normalnie, stary. Ty to, ej, ty, byś, ty będziesz naprawdę doskonałym amorem.
No. Amorem? Co to jest Amorem?
No. To był ten taki, taki bachor w pieluszce z skrzydełkami, który strzel, strzelał z łuku.
Bachor w pampersie ze skrzydełkami strzelał z łuku, tak?
Albo Kupidyn? O, Kupidyn, sorry, sorry.
Kto?
Kupidyn?
Kupidyn?
Tak.
Co ty za nazwy wymyślasz?
No, niesamowite nazwy.
Ale ty ma... Ja pierdzielę, naprawdę Noras, weź, weź jej szybko zżygaj się na łeb, bo ty nie ogarniasz. A pokaż jak, jakbyś zżygała się na niego.
Oj, to, to nie, nie dla ciebie widok.
No weź, tak, ale pokaż.
Nie, tylko dla nie, ten widok tylko jest dla niego, stary.
No ale będziesz potrafiła, bo on tak lubi, jak mu się spodoba w ogóle, nie? To on będzie cię męczył co godzinę, żebyś żygała na niego.
Jak, jak się z nim spotkam, to z nim o tym porozmawiam, bo wiesz, przez kogoś to nie jest to, ale przez kogoś to nie jest to samo.
A skąd ty jesteś? A skąd ty jesteś? No dobra, a skąd ty jesteś?
Co?
Skąd ty jesteś?
Małopolskie.
A, to on daleko ma do ciebie chyba.
No, niestety, ops.
O, ja.
Będę miała złamane serce.
A wiesz, że jak on BlaBlaCara zamawia, nie? To specjalnie y, taką przyczepkę doczepiają, żeby go wsadzić. Bo on inaczej do auta nie wejdzie. On jak do mnie przyjeżdża, to ja też wynajmuję przyczepę na trzy dni. I go wożę tą przyczepką. Naprawdę. No.
Oh my God.
A wiesz, kiedyś to się zdziwiłem, ale w chuj to jest jakiś taki rower. Yy, ci pokażę rower, jaki on ma.
No dobra, dawaj. Dobra.
Zobacz. Takim rowerem kiedyś przyjechał.
Ale składek zajebisty, ja też takiego kiedyś miałam, pamiętam, po komunii. Jedyna rzecz, którą pamiętam po komunii, to, to rower, naprawdę.
No, on przyjechał kiedyś takim rowerem.
Jeszcze był, ej, słuchaj, jeszcze on był różowy.
Noras.
Noras. Trzy złote. Ale ja mam sraczkę na jej widok.
O, chyba mu się podobasz. Widzisz, co tam na tym napisał?
Jasne, widzę wszystko.
Ale ja mam sraczkę na jej widok, no. Czyli mu się podobasz, bo on jak ma sraczkę Noras, to czyli mu się bardzo podobasz.
O, to doskonale, przecież lepiej być nie może.
Naprawdę. Bo on dostaje... Noras tylko dostaje rozwole... rozwolnienia, jak mu się dziewczyna podoba bardzo.
Czyli zamiast mam, zamiast, y, tak jak
Dwa razy w życiu tylko miał sraczkę, nie?
Don Pyton. Trzy złote.
kiedy?
Pozdrowienia dla Buby i Groszka.
Pozdrowienia dla Buby i Groszka. Pozdro, Don Pyton. Don Pyton na dwudziestym dziewiątym okrążeniu, a do końca wyścigu MotoGP dziewięć minut. Bang, bang, bang. Noras dzwoni.
Kurwa.
Patrz, zadzwonił do ciebie. No mów, grubasie.
Rower mój zostaw.
Co rower?
Słyszysz?
Co rower?
Y, mikrofon zasłaniasz, nie słyszysz?
Jak zasłaniam?
Dobra, y, zostaw mój rower.
No to Andzia powiedziała, że po rower przyjeżdża i ona cię odwiezie do domu nim.
Ta?
No. Ona...
To jest?
Powiedziałem jej, że ten, masz sraczkę na jej widok, czyli że ci się podoba, nie? Chuj.
A, no ta, ta.
I Andzia się pyta, kiedy do niej przyjedziesz.
A skąd ona jest?
Skąd ty jesteś dokładnie?
Małopolskie.
No ale dokładniej.
Kurde, ludzie. Nowosądeczyzna, Nowy Sącz i te okolice.
Nowosądyczyzna jakaś. Czyli, że dziczyznę tam robią.
Co dużo powiedział.
Najlepszą.
Tylko powiedziała, że ten, chyba to trochę ją eliminuje, co? Bo ona powiedziała, że tam w pobliżu yy, McDonalda nie ma sto kilometrów.
O kurwa.